Medytacja niebieskiego światła. Holograficzna jaźń. Zamknij oczy. Osadź się w swoim idealnym miejscu. Cokolwiek i gdziekolwiek zaprowadzi cię wyobraźnia. I jak unosisz się, płyniesz w relaksie, który cię ogarnia. Wyobraź sobie, że jesteś otoczona przez kryształową, transparentną niebieską energię, która otacza cię niczym kula co najmniej 60 centymetrów nad twoją głową i tyle samo pod stopami. Jeśli na czymś leżysz, część kuli przenika przez podłoże. Dryfujesz w środku. Jesteś zanurzona w niebieskim świetle. Możesz wyczuć, jak jest elektrycznie naładowane. Unosisz się w polu energetycznym. I teraz oddychasz także tym światłem. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. Spokojnie, powoli, komfortowo. I kiedy oddychasz tym elektrycznym, przenikającym cię płynnym światłem, czujesz, jak zaczyna cię wypełniać. Wypełnia całe twoje ciało. Stopy, łydki, kolana, uda, całe biodra, brzuch, narządy wewnętrzne zlokalizowane w okolicy brzucha, klatka piersiowa, całe plecy, Kręg po kręgu, cały kręgosłup, dłonie, przedramiona, ramiona, barki, szyja, twarz, cała głowa wypełnione są niebieskim, elektryzującym światłem. Wdychasz to światło i wydychasz światło całym sobą. Teraz robisz to całym ciałem, każdą jego komórką. I pozwól sobie rozpuścić się w tym niebieskim świetle. Tak jak cię przenika, stajesz się nim. Wypełnia cię, a ty wypełniasz całą sferę. Stajesz się sferą niebieskiego elektrycznego światła, która oddycha w rytm twoich oddechów. Światło porusza się. Falujesz wraz z nim. Jesteś nim. Jeden puls, jeden oddech, jedno bijące serce, elektryczne niebieskie światło, pierwotna energia tworzenia. Teraz skup się na samym środku sfery i zobacz mały kryształ znajdujący się teraz w centrum. Tworzy się ze światła, świeci samodzielnie, jest oddzielonym początkiem istnienia. Zlokalizuj go tuż nad twoim pępkiem. I teraz ten kryształ rośnie, multiplikuje, powiększa się 2 razy, 4 razy, 8 razy, 16 razy. Więcej i więcej kryształ rośnie i rośnie, aż do kształtu Twojego ciała. Możesz uformować w wyobraźni takie ciało, jakiego pragniesz. Rośnie do kształtu Twojego ciała idealnego, idealnych proporcji, idealnego zdrowia. I kiedy teraz patrzysz na swoje ciało, widzisz, że wypełnione jest tą pierwotną energią. Pozostaje w balansie, samo się odtwarza. Jest półprzeźroczyste, czyste. Jest tym kryształem. Pozwól ciału się przebudować i wiedz bez cienia wątpliwości, że to nie jest twoje stare ciało. To nowa reprezentacja osoby, którą wybierasz być, stworzoną z wibracji, jakie ty preferujesz. Laserowa moc światła w skrystalizowanej formie, wibrująca na jednej częstotliwości, jaką teraz dla siebie wybierasz. Weź 3 wdechy swoim nowym ciałem. Pozwól energii naokoło ciebie rozrzedzić się, ale wiedz, że ona zawsze cię otacza. To twoja świadomość, która nie jest tylko w twoim ciele, ale to ciało otacza. To twoja idea samego siebie. Kontynuuj oddychanie i kiedy będziesz gotowa, otwórz oczy.